Piękne widoki, droga super fajna przez pola, ładna droga. Witam, witam. Pozdrawiam, z tej strony Gracjan, witam, witam. No, chciałem dzisiaj właśnie powiedzieć na taki temat. Interesujący temat. No i właśnie e, niektórzy po prostu na ten temat piszą różne bzdury i głupoty, bo chodzi właśnie o zwrot butelek, czyli żeby butelki były na kaucję. No i bardzo dobrze, żeby właśnie były na kaucję butelki i plastikowe, i szklane butelki, i puszki właśnie na kaucję. I bardzo dobrze, że od pierwszego października właśnie już plastiki są właśnie plastikowe opakowania, plastikowe butelki mają kaucję pięćdziesiąt groszy, a potem jeszcze właśnie opakowania szklane mają mieć kaucję jedną złotówkę. No i bardzo dobrze, bo kiedyś, kiedyś to tak było właśnie, jeszcze za P R L-u przecież właśnie były punkty skupu opakowań, właśnie punkty skupu, gdzie skupowali właśnie butelki po wszystkim. I po różnych i, i napojach, i takich, i wodach mineralnych różnych, bo kiedyś to właśnie wszystko miało swoją kaucję. Natomiast potem właśnie nadszedł taki okres czasu, zwłaszcza z butelkami plastiki-, plastikowymi, że po prostu jak ktoś wypił, obojętnie co pił, czy to sok, czy to to, czy to tamto, wypił i wyrzucał po prostu do śmieci. Natomiast teraz właśnie już są, e, butelki i opakowania właśnie różne są po prostu na, e, mają tą swoją kaucję, więc bardzo dobrze. No i jakieś takie artykuły są, się pojawiły na przykład w internecie, gdzieś tam na jakichś portalach, ktoś tam właśnie mówi, że niby, e, że niby po prostu, no, że, e, stracą konsumenci na tym, bo nie każdy odda to opakowanie, e, właśnie po, po, jakim, po jakimś napoju, czy po jakimś, po, po wodzie mineralnej, nie, nie każdy odda, a jak nie każdy odda, to, e, to straci na tym. No to właśnie o to chodzi, żeby właśnie ludzie oddawali, bo to chodzi o to, żeby było mało właśnie tych odpadów, tych butelek, tego wszystkiego.
żeby to po prostu nie trafiało na śmieci, tylko żeby trafiało właśnie do recyklingu i do, je, jeśli są opakowania właśnie butelki szklane, to po prostu wielorazowego użytku butelki właśnie szklane, głównie szklane butelki właśnie najważniejsze są, bo plastik, wiadomo, plastik już od dawna się mówi, że jest po prostu niezdrowy plastik. Wszystko, co jest w plastiku, jest niezdrowe. Powinno być wszystko w szkle. I kiedyś tak było. Ja, przez za mojej młodości, jak ja się wychowywałem, jeszcze wtedy we Wrocławiu mieszkałem yy, i kupowało się na przykład jakąś but, butelkę orężady, to wszystko w szkle. I wypiło się i oddawało się i się dostawało kaucję z powrotem. Czy to śmietanę, czy to mleko. Wszystko było w szkle. Czy to jakiś kefir też był w szkle. I za wszystko były, były kaucje i były punkty skupu. Jeśli ktoś nie, nie mógł na przykład w danym czasie iść do sklepu i odda-, oddać te butelki szklane, to szedł do punktu skupu i w punkcie skupu i oddawał, i oddawał przy okazji i, i makulaturę, i różne inne rzeczy, i również i butelki szklane. Natomiast właśnie teraz się właśnie przez te, no sporo, przez te tak od dziewięćdziesiąte lata, dwutysięczne, no to tak, no sporo, sporo, tak dziesięć, dwadzieścia, no z dwadzieścia, jeśli nawet nie trzydzieści, nawet ponad trzydzieści lat. Przez te ponad trzydzieści lat ludzie się przyzwyczaili, żeby po prostu butelki wyrzucać i jeszcze pić z plastików się właśnie przyzwyczaili pić z butelek plastikowych. No oczywiście jak ktoś jest przyzwyczajony pi-, do picia z plastiku, no to niech sobie dalej pije, ale chodzi o te, o te, o te odpady właśnie. Yy, chodzi o to, żeby po prostu ten plastik nie trafiał na śmieci, tylko żeby, y, trafiał do recyklingu. A właśnie, a właśnie butelki szklane jak najbardziej idą po prostu do myjni, są elegancko dezynfekowane, myte i, y, ponownie używane. I to tak jest. Y, wszędzie tak jest, że butelek plastikowych się nie wyrzuca. I tak samo nie wyrzuca się butelek szklanych, tylko właśnie, y, odzyskuje się kaucję. A że gdzieś tam w jakiejś gazecie napisali, że Opłaty mogą w związku z tym wzrosnąć za wywóz śmieci. To to są takie różne bzdury, zresztą opłaty, opłaty i tak wzrastają, bo z tego co ja widziałem, to o, obojętnie czy tak, czy siak, to i tak te opłaty wzrastają, tak że to są wszystko bzdury. A właśnie to, że właśnie te butelki od pierwszego października już są, e, już są właśnie, mają tą kaucję i są skupowane, no to bardzo dobrze, ale to jeszcze nie wszystkie, to jeszcze nie wszystkie opakowania i to nie tylko jest właśnie tak w Polsce, to w różnych innych krajach tak jest, że po prostu, no to tak z grubsza mówiąc, to tak ja wiem, no, no może więcej niż połowa, tak siedemdziesiąt procent czy osiemdziesiąt procent tych y, różnych butelek mają kaucję, ale dużo jest takich właśnie butelek, że po prostu żadnej kaucji nie mają. I po prostu y, są wyrzucane do śmieci. Tak więc, że y, to, to tylko jakaś tam część tych, niestety, tych butelek ma, ma tą kaucję, a tymczasem powinno być tak, że wszystkie, po prostu wszystkie butelki plastikowe, obojętnie co w tych butelkach by było, nawet płyn do prania, nawet y, jakieś tam płyny do mycia naczyń, jakieś tam y, na przykład y, jakieś tam inne rzeczy. Wszystko powinno po prostu mieć tą swoją kaucję. No a znowu ktoś by powiedział, że a to wtedy jakby tak by było wszystko na kaucję, to znowu by było dużo kolejek przed tymi automatami do skupowania opakowań. No to o to chodzi właśnie, żeby jak będzie więcej ludzi oddawało, no to więcej tych automatów będzie się na pewno pojawiać, no bo to nie jest tak, że po prostu ludzie będą stali w długich kolejkach, no, no bo właśnie więcej będzie, właściwie to każdy, po prostu każdy sklep, każdy sklep powinien mieć i to co najmniej jeden albo dwa, a takie większe markety, czy hipermarkety, supersamy takie większe, to w ogóle powinny mieć po kilka takich właśnie automatów do skupowania właśnie butelek. No i właśnie to jest bardzo dobrze. To jest bardzo dobrze, że właśnie będą ludzie odnosić butelki do, do właśnie do tych automatów, czyli nie będą trafiały na śmieci. Także pozdrawiam wszystkich i na razie cześć, cześć, cześć.